Witajcie na moim kanale. Jedziemy na spontaniczny spot. Słuchajcie, pierwszy spot fanów Motokuncika. Zapraszam do oglądania odcinka.
Cześć Patrycja.
Cześć, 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 cześć.
Cześć Łukasz, cześć.
Grzesiek, był się
Cześć Marika.
Miło poznać.
nie znamy.
Cześć Marika, miło.
O, przepraszam. Cześć Łukasz.
No.
Wodę mamy, chlebek mamy, jeszcze dzisiaj pieczony, ziołowy, także będziemy
I ten, i co
O,
smakowali.
mamy? I jeszcze mamy kiełbaskę, tak?
elegancko.
Kiełbaski, wszystko z rozpałka, także.
Dobra, jeszcze na Roberta czekamy. Właśnie nie wiem jak Robert, wiesz co, zadzwonię, bo po prostu to co wiem. Nie wiem, czy ktoś jeszcze będzie.
Dobrze, że miejsce tutaj znaleźliście, bo mieliśmy właśnie iść tam na polankę, ale widzimy, że jedzie znajome auto, mówię, to poczekamy tutaj. Bo musieliśmy tam w błocie parkować na samym końcu, bo to nie było
Nie no, masakra, tam przez
O, masakra
zajęte.
takie błoto przejechałem, to normalnie ten, prosto mi samochód pojechał.
jest, no.
Cześć, cześć. O której będziesz? 13:30. No dobra, to nie wiem, to my może tu sobie chwilę pochodzimy, bo wiesz, tylko na ciebie czekamy. Bo gdzieś tam pójdziemy, coś znajdziemy, nie? Do rozpałki.
Teraz grilla trzeba było wziąć.
Miejsce musisz sobie po prostu, wiesz, poszukać, no, bo tu samochodów od cholery jest, wiesz, pandemia, nie? <laughs> No dobra, dobra, to na razie, hejka.
Właśnie. Każdy prognozę sprawdził i też był.
To słuchajcie, no może zostawmy te rzeczy w samochodzie i sobie najwyżej tam gdzieś przejdziemy, a później przyjedzie, to razem gdzieś coś znajdziemy, nie?
No dobra, dobra.
Jakieś miejsce, co?
To możemy zostawić, no.
No.
To będzie wam pachniało mega w samochodzie teraz, bo to jest...
No to niech pachnie, tam nie ma problemu.
Trudno.
W jakim stanie? Ile? Jaki przebieg ma?
240 około?
No i patrz, no. To wiesz, przy 240 to wiesz, jak to powinno wyglądać w polskich realiach.
No, dokładnie.
<laughs> No kurde, fajny, naprawdę.
Rzeczy to tylko od razu po zakupie wymieniłem chłodnicę, bo tam delikatnie już tam gdzieś puszczała.
No ale to jest też normalne, nie? To lata robią swoje, nie?
Poszła chłodnica, generalnie filtry, oleje i nic więcej.
No i dobrze. I 5W40 bardzo dobrze. No.
No, na Valvoline jeżdżę.
No i bardzo dobrze. Ja to tam mówię, jak ktoś ma preferencje jakiejś marki, to niech sobie ją używa. Ważne, żeby wymieniać ten olej po prostu tak jak trzeba, a nie tam wymyślać, nie?
Ja też uważam.
Też trzeba wybrać taką markę, moim zdaniem, nie? Żeby była dostępna, no. Potrzebujesz czasami, klient też do mnie dzwoni, panie Adamie, kurde, muszę oleju dolać, co mam kupić, nie?
Mhm.
A na stacjach co kupisz, no tak naprawdę. Są znane jakieś tam marki i tyle. Także tak.
Nereczkę tylko jeszcze muszę wymienić, bo tam coś ten zatrzask jeden.
Ale lampy też w ładnym stanie są, widzę.
No mam jeszcze, halogen mam jeszcze jeden też do wymiany w zderzaku, bo po prostu się tam już te...
I no halogeny to tam, no właśnie widzę, ale to takie pierdoły, no. No.
Polerowałeś je? Tu lampy też przy okazji auta?
Lamp nie ruszałem, one były w takim stanie.
Lampy nie.
To ładnie. Kurde.
No. Nie no, generalnie samochód był na pewno to od nowości garażowany, bo po prostu grama rdzy nigdzie nie było, więc...
Ja to mam takich klientów, którzy kupili E60 i na przykład pojeździli chwilę i wrócili z powrotem do E39 albo do E38.
I wrócili do E39.
Ale naprawdę, po prostu uznali, że kurde.
No.
A wiesz, jest coraz ciężej kupić, wiesz, każdy by chciał za E39 zapłacić 5000, nie?
Ale jakoś, słuchajcie... Mhm.
Ale to już nie, to już tak nie jest, no.
Nie, no to już...
W stanie łozapowym chyba. <laughs>
<laughs> Tak, agonalnym, no bo co za 5000 kupisz, nie?
Agonalnym tylko. No nie, no nie ukrywajmy, że...
Ten chłopak, co kupił od Mariki samochód, jego siostra kupiła jedynkę z 2008 roku za 15 tysięcy, na dzień dobry zostawili 7 w warsztacie tysięcy. No to tak jest, no kurde.
No.
I to nie są jakieś nadzwyczajne rzeczy, to po prostu eksploatacja, tak?
Mhm.
Jeszcze jak ja słyszę, jak ktoś mówi, że doinwestowany samochód, to ja mówię, ale doinwestowany w jakim sensie? No wymienione tarcze, amortyzatory. Ja mówię, to nie jest inwestycja. To jest tak jak
No nie, to są rzeczy
Eksploatacja, nie?
zużywasz skarpetki, kupujesz nowe, tak?
eksploatacyjne, no.
No to jest taka sama zasada, nie?
Dokładnie.
Doinwestowany to mogą być jakieś koła, nie wiem, właśnie nawigacja, tak? To jest doinwestowany samochód, no.
Byłem 3 lata temu w Niemczech, tylko że akurat mieliśmy jechać oglądać E39. Miała faktur na 7000 euro i tylko zrobiony rozum, tylko to było to 4.4, bo zawsze mi się V8 marzyła. W końcu przywiozłem Audi A4, ale właśnie też była, no wszystko porobione, skrzynia, po remoncie skrzyni i po rozrządzie.
No.
No to tylko trzeba było brać, ale akurat byliśmy w innym miejscu, kupiłem w końcu V6. W każdym razie wtedy ona była wystawiona około 30, po 30, 28, 29, a teraz, żeby kupić w takim samym stanie, to 30 parę minimum, nie?
Nie, no daj spokój. Tak, tak.
Lepsza inwestycja niż jakieś tam, wiesz.
A te z Japonii, co przyjeżdżają E39, to już moim zdaniem poniżej 60 tysięcy to się nie kupi. Wszystko idzie w górę. Jeszcze za 50 Czy tam 45 to można było jeszcze kupić jakiś czas temu, ale teraz to, co przyjeżdża, to ceny to jest kosmos, no.
Ceny to są po prostu kosmos, no.
Kosmos, no.
Ale teraz słyszałem właśnie, że fabryka Forda Transita gdzieś wstrzymuje produkcję, bo nie mają półprzewodników, nie? Także są też problemy z dostawami różnych części. No to też będzie powodowało wzrost cen na rynku wtórnym, nie?
No tak.
Bo będzie mniejsza
Tak.
No.
dostępność samochodów, no to zaraz wiesz.
No to tak jak były w Japonii te huragany, tak? Te, jak one się tam nazywały, te sztormy? Jak one? Tsunami.
Tsunami.
Tsunami, no.
No to tam też przecież fabryki zniknęły. <laughs> I przecież BMki miały właśnie te turbiny Mitsubishi. To nie było nigdzie tych turbin w ogóle. No. Nawet takie niby coś, nie? To jest tak jak wiesz, wyłączą prąd i ludzkość zginie, no. Bo ani internet, ani nic, nie?
No ja bez telefonu teraz sobie życia człowiek nie wyobraża, nie?
Nam teraz, słuchajcie się, co nam się stało. Laptop się rozwalił i wszystkie te terminy do września nam zginęły. Na szczęście <laughs> szefowa robiła zdjęcia, screeny, nie?
No, no.
I coś tam odzyskała.
Ojej.
No to teraz już terminarz robimy na Google'u, ten online, tak?
Doksach, paradoksach.
Już robimy wszystko online, ale mówię,
Żeby w chmurze wszystko było w razie czego, nie?
Zgadza się.
słuchaj, jak internetu nie będzie albo prądu, to wszyscy umrzemy,
No.
To też leżymy, nie?
no.
Dokładnie.
<laughs> Nie ma tam. <laughs> Najlepsza metoda to zeszyt, nie?
Teraz
Taki zwykły terminarz, no.
Tak, tradycyjnie po prostu, no.
Serio, kurde.
Znowu weź, jak nie masz kopii żadnej nic i zaplanuj to po prostu, powiedz ludziom, że no straciłem wszystko i ktoś miał faktycznie, nie wiem, na maj teraz i weź mi powiedz, że nie wiem, teraz na czerwiec, bo przeorganizować było trzeba wszystko po prostu z początku.
Nie, no dramat. No powiem wam, tak. W piątek, w zeszły piątek, nie ten piątek, tylko jeszcze zeszły piątek, to szefowa wysłała, słuchajcie, chyba ze 120 SMS-ów. Z potwierdzeniem, nie? Żeby tam, no a z tymi terminami to też jest, dlatego też zrobiłem płatne, bo ktoś bukuje, dobra, on na październik się zapisuje, okej, nie?
I później nie przyjeżdża.
I później nie przyjeżdża, no i tak, tak, no bo i powiem wam, mam święty spokój, bo tyle jest bieżących po prostu prac, że ja czasami to musiałbym tylko przed komputerem siedzieć i robić rzeczy, których nie mam pewności, że będą, nie?
no co, rozliczacie później w serwisie, nie? No i dobrze.
Są też osoby, że dzwonią, panie Adamie, wpłacam panu szybki przelew 200 zł, czy możemy sobie pogadać? Nie ma problemu, tak? To i z auto mu sprawdziłem z winu i to, i tamto.
Jasne.
To nawet nie chodzi o te pieniądze, tylko masz taką, wiesz, że nie robisz tego za free, nie?
Nie no ja.
Że nikt cię nie robi za w jajo, no.
No ale w tym czasie mógłby pan wygenerować jakiś przychód, nie?
Tak, dokładnie, no.
A tak to jest.
A tak to co tam, dajcie spokój.
To jest strata de facto, to nie jest brak zarobku, tylko to jest strata. No.
Także ten Lisek, co ma kanał, to on sam po prostu też. Nie wziąłem tam od niego nic, ale normalnie chciał zapłacić, nie? A on mówi, dobra, daj spokój, kurde, już wiesz, <laughs> pogadamy i tyle, nie? Też inaczej jest, jak na przykład ty przyjeżdżasz, tak? Kupuję datakola i chwilę pogadamy. To też jest inaczej, dlatego jak klient do mnie dzwoni, że wlał datakola, było super, ale przy okazji chce się coś zapytać, to ja wiem, że on przynajmniej coś kupił i mogę mu coś tam pomóc, tak?
Jasne.
To no po prostu to tak, no tak, dokładnie, nie?
Coś za coś. No, ekonomia wdzięczności, jak to się nazywa w marketingu. <laughs>
I ktoś powiedział, że jakiś tam, wiesz, sprzedawca, jak idziesz do jakiegoś euro czy coś, no wiadomo, on tam się będzie, wiesz, wszystko robił, żebyś tą pralkę kupił, tak?
No, zachwalić, że jest najlepsza, wiadomo, nie?
Dokładnie, a jak jej nie kupisz, to trudno, tak? No, ale to tak po prostu działa, nie?
Tak to działa.
Tak nie myślałem, że będzie tyle osób nawet. Jeszcze to słońce wyszło.
Nie no, ja po prostu jak przyjechałem, to byłem w szoku, mówię.
Paradoksalnie pogody mamy za dobrą, bo jakby było zachmurzone, to by mniej ludzi przyjechało.
Jak to sobie człowiek spota wyobraża, ustawiamy się ładnie obok siebie, nie?
Tak, tak, tak.
A tutaj mówię, nie da się od razu na sam wstępie.
No nie, to trzeba inaczej zrobić, nie?
No.
Ale dobrze, że taki spontan wyszedł. Znaczy ja później żałowałem, że z tą łodzią nie zrobiliśmy, bo jak pojechaliśmy z Mariką tydzień temu nad Zegrze, to mówię, co taki korek w
Super. Spontany są najlepsze.
No.
ogóle, nie?
Korek.
No.
Nie, ale cała plaża pełna.
Nie da się pojechać.
Tak, cała plaża pełna. No dobrze, no to elegancko.
Do palenia. Nawet nie potrzebujemy żadnej wiaty, także gdzie ustawimy.
Miejmy tylko nadzieję, że nie będą zajęte.
Wiesz co, ustawimy się gdzieś poza jakimś wiatą, tylko po prostu gdzieś
Dobra, starczy czy bierzemy jeszcze?
Wystarczy, wiesz, to wystarczy spokojnie, nie?
jakieś miejsce na ognisko tam.
Kijek mam jeden.
Kijek masz? A, bo jeszcze kijki na kiełbaskę.
Tak.
A widzę ten, Datacol.
Końcówka od Datacola, <laughs> ja też poznaję.
Był grany, był grany.
<laughs> Wygrany.
Każdy, kto kupi, poznaje po samym tym.
Ale co, jest jakaś różnica?
Wiesz co, podłączyłem sobie, bo patrzyłem pod OBD wcześniej, bo sobie włożę OBD, czasem sobie monitoruję. Lekko na zimnym miałem delikatny, nawet po wskazówce nie było widać. Lekko gdzieś tam falowanie obrotów widziałem tylko na OBD i zmniejszyło się po tym datacallu, nie? Ale tak profilaktycznie zalałem, wiesz.
Znaczy ja powiem ci tak, wiesz, jak to się robi prewencyjnie, to możesz nie zauważyć, nie?
Tak,
Ale naprawdę dużo przypadków znam takich, że było no skrajnie, po prostu już ten cyk, człowiek jak ręką odjął, no naprawdę.
to akurat nie miało nic naprawiać, tylko totalnie prewencyjne, więc skupiałem się.
Tak, dokładnie, bo to też nie naprawia, nie? Bo dwa takie przypadki mam, że ktoś zadzwonił, że silnik gorzej chodzi niż wcześniej. A ja mówię, a co się wcześniej działo? No źle pracował. No to mówię, to nie naprawia. Widocznie jest układ wtryskowy do naprawy, tak?
No, dokładnie.
Wiesz, jak jest wtrysk uszkodzony, no to ci jakiś środek cudowny nic nie poradzi, no wiesz.
No dokładnie. No bo mam problem z automatyczną skrzynią biegów, czy jak wymienię olej, to uratuję skrzynię. No nie, już.
Tak, nie, no to ja to są takie historie, że daj spokój, nie?
<laughs>
Dobra, idziemy po te rzeczy, tak? Tam jeszcze do nas.
Tak, tak.
O, gazety jest. Kupujesz gazety?
Wiesz to u mnie ojciec kupuje, a ja tylko wykorzystuję do rozpalenia w kominku tego.
Na spocik przyjechał też mój kolega, przyjaciel. Andrzej się nazywam, tak?
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu, tak? Dzień dobry, dzień dobry.
Gork.
Gork! O, Gork, kurde. Aż Karolina sobie przypomniała, co? Ale miłe to było, nie?
Bardzo miłe. Niesamowite jest to, jak nie rozmawiasz już z dzieckiem, tylko z dojrzałą kobietą.
Z dorosłą kobietą.
Tak.
Tak, tak, tak.
Super. No, to samo z twoim synem.
No. Znaczy Karolina w ogóle miło wspomina te zloty wszystkie, na które jeździliśmy. Mówi, też byś pojechała na jakiś zlot.
No, to były piękne czasy.
<laughs> Piękne, piękne.
Podróżny robiliśmy te zloty i nad morzem, i w górach, i na Mazurach, i w Świętokrzyskich.
Wszędzie. Na Mazurach. No w górach pamiętam, tak, to było najfajniejszy zlot, nie?
W Bieszczadach nie byliśmy.
W Bieszczadach. Nie.
Nie byliśmy, tylko tam.
No to wszystko przed nami.
Mówimy o zlotach szóstek.
Szóstek. E24. Tak jest.
Tak. No, piękne czasy.
Andrzej organizował, ja organizowałem, a teraz zrobiliśmy mały spocik, spontaniczny.
A byliśmy jednym z pierwszych, którzy zakładali ten klub.
Tak, tak, tak.
Kiedyś prężny, teraz już taki...
Nieprężny.
<laughs> No, nie ma mnie, to nie działa.
Tak.
Żartuję.
A takim głównym pomysłodawcą jest ten pan właśnie.
Pozdrawiam. No co, udało się, nie?
Tak, pozdrawiam, pozdrawiam. No udało się, słuchajcie, kilka osób przyjechało, jedna osoba już pojechała, bo musiała na obiad rodzinny pojechać.
Swoją to wyszło. Zgadza się. No, ale więcej dla nas zostało.
No i <laughs> tak jest.
No.
Dziewczyny się polubiły.
Oczywiście.
No i to szanujemy, nie? To słuchamy cię, Andrzej. <laughs> Zaciąłeś się.
To nie no, myślałem, że jakiś wstęp zrobisz, o czym jest rozmowa, ale zeszła rozmowa na szóstki i moją pierwszą szóstkę, którą faktycznie kupiłem, nie pamiętam w którym roku.
2004? Trzeci? Czwarty. Trzeci albo czwarty.
Nie, wcześniej może. Tak mi się spodobał ten samochód, że tak, dostępna na rynku była tylko jedna.
Czerwona.
Gdzieś w Konstancinie, nie, gdzieś tam, nie pamiętam, gdzieś pod Warszawą.
I to ktoś ten samochód długo miał, nie?
Co jest ciekawe, ten samochód w Polsce był od 81 roku. Ona była z 76, jeszcze na barankach, tak, na barankach, 635.
To była ta stara, tak, pierwsza szóstka, tak.
Czerwona, manualna skrzynia z jedynką do tyłu.
Manualna skrzynia. Tak.
Silnik M30 na barankach. Fotele Recaro.
Recaro, tak.
No kurde, zajebi. I czerwona Ferrari, kolor, nie, karmin, coś tam, ale taka czerwona.
Karmin Rot. Karmin Rot.
No była po prostu zajebista. Oczywiście nie zobaczyłem ani jednego minusa tego samochodu. Po prostu go kupiłem.
Wsiadłeś?
Wsiadłem i zacząłem jeździć. Było zajebiście. Wątpliwości się zaczęły podczas, jak już poznałem wtedy Adama i całą inną ekipę i tak dalej. Wkręciłem się, zakładaliśmy to całe forum, klub, bo też był klub, bo przecież
Tak, klub E24.
miało być stowarzyszenie i tak dalej. Grubo było, pięknie było.
Grubo było, tak.
I co się okazało? Zrobiliśmy jakiś tam pierwszy zlot Jak te szóstki stanęły tak obok siebie, to tak moja jakoś tak dziwnie wyglądała. Przynajmniej nos.
A tak, tak, tak.
Co się okazuje? Eksperci podeszli, zaczęli tam dumać nad nią. No co to jakaś pierwsza wersja? Jeszcze może skarmana Buda? Okazało się, że ona faktycznie trafiła do Polski w tym 81 roku. Ona nadal kosztowała wtedy koszmarne pieniądze, ponad 100 tysięcy marek chyba. Więc ktoś ją sprowadził jakąś stukniętą.
Tak.
To ciekawe właśnie w 81, kiedy tutaj hulały inne wydarzenia historyczne. I w końcu grono tych wszystkich ekspertów doszło, że nosek jest kombinowany z siódemki.
I tak było. Tak.
Tak, on był jakiś taki węższy troszeczkę, coś tam, nerki się tam mieściły, wszystko okej, ale jakiś taki te kąty się nie zgadzały, nie były tak płaskie.
Tak.
No i faktycznie, oprócz tego, że to wyniknęło z niej, jeśli chodzi o stylistykę, to trzymała się w dużej mierze na farbie. <laughs> No może przesadzam, trzymała się, latała jeszcze bokiem, ale faktycznie wymagała już dużo, dużo ciepła i miłości. No i sprzedałem po jakimś czasie.
I kupiłem następną.
Kupiłem następną. A nawet dwie.
A, bo białą, a ta biała jeszcze jest.
Dwie
Ta biała przyjeżdża do mnie.
kupiłem tak, dwie. Jedną taką
A tą ze Szwajcarii z licytacji, to trochę ja ci ją nakręciłem.
ale to też... Tak, ale to też była... Oczywiście z każdą z tych samochodów była piękna historia. Jedna, ta biała była kupiona po to, żeby ją zrobić i sprzedać. Taki biznesmen się ze mnie zrobił.
Tak, tak. A niebieska też była, zakochany byłeś w niej.
A niebieska była piękna, piękna, w zajebistym stanie była.
Tak.
Ze Szwajcarii, faktycznie super, ekstra. Oprócz tego, że miała tylko 19-calowe felgi, nie wiem skąd i kto je tam zmieścił. <laughs> Później weszły do mojej piątki, też jakimś cudem weszły. I była zrobiona tam jakiś...
Był automat, ja ci założyłem manual, bo ty chciałeś manual.
Tak, ty mi zrobiłeś ten, tak, zrobiłeś mi z niego manual.
Tak.
I kolejnego dnia od ciebie odebrałem, pojechaliśmy na zlot.
No.
Adios.
Pomidores.
Subskrybujcie, klikajcie dzwoneczek, bo warto.
<laughs> Papa, hej, hej, hej.
Siema, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, spot się udał.
Bardzo.
Tak?
Super było.
Planujemy następny.
Jutro.
Także
Szykujemy przepisy na następny.
<laughs> generalnie możemy codziennie robić spoty.
Także przyjeżdżajcie, zjecie dobrze, pobawicie się dobrze z nami i zapraszamy.
Alkohol później.
<laughs> To wyłączamy w takim razie.
<laughs> Także spocik uważamy za udany i widzimy się w następnych.
Jasne.
Pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie.
Pozdrawiamy.
Cześć.
Że odwołane.
Czekajcie. No, będziemy pili, dobrze.
O panie, kochany, dziękujemy.
Dobra, to odwdzięczymy się ten.
Poczekaj, poczekaj. O, takie.
Jutro ten.
Jest zajebiste, no <laughs> co tu gadać. Dobrze, dziękuję.
Dla Roberta jeszcze.
O, żeby nam się tutaj nie ten. Nie zrobiło.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze.
Tacie przekażę.
Tak? No to dobrze.
Tak.
Jeszcze po smyczce.
No to zmienię sobie w ogóle, bo mam smycz z kluczem od domu, to ja już
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
od razu przepinam, żeby nie było.
Dzięki.
Od razu przepinam.
Ja do pracy sobie przepiłam.
O, dobrze.
I jeszcze po długopis.
Dzięki.
Dziękujemy serdecznie.
Grube faktury, żebyście wypisywali.
Przepinam. Przepięte. I już jest nowa smyczka.
No, i teraz może być.
Dzięki jeszcze raz w kontakcie i do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dobra, wszystkiego dobrego, hejka, cześć.
Trzymaj, hej, cześć.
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 Jutro rano będę.
Tak, jesteśmy, dobra, dobra, hejka.
Bo Pawła parę rzeczy przywiozę.
Dobra.
Dzięki.
Hej.